Również w Piastowie ostatnia sobota lutego upłynęła pod znakiem tańca i zabawy. Na terenie szkoły podstawowej numer trzy odbyły się aż dwa bale. Dla dzieci, pierwszy taki zorganizowany przez władze miasta oraz integracyjny, który od sześciu lat inicjują uczniowie we współpracy ze Stowarzyszeniem Nasz Piastów. Bal dla dzieci był podzielony na dwie tury. Na pierwszą zaproszono maluchy w wieku od trzech do sześciu lat, druga była dedykowana dzieciom w wieku od siedmiu do dwunastu lat. Zabawie towarzyszyły oczywiście przebrania za postaci z bajek i kolorowe stroje, które można było podziwiać nie tylko na najmłodszych.
Nie mogło być inaczej, aby osoba, która jest gospodarzem, e, nie wzięła w jakiś sposób udziału. Dlatego mój strój kapitana e, Haka, e, mam nadzieję, że wszystkim przypadł do gustu. Frekwencja e, w, w godzinach wcześniejszych była bardzo dobra. W zasadzie tutaj nie było wolnego miejsca. W tej chwili rozpoczyna się bal dla dzieci w wieku od siedmiu do dwunastu lat. Już jest sporo młodzieży z nami. E, atrakcji jest co niemiara. Mamy wspaniałych wodzirejów, którzy dbają o wszystko.
Młodzi mieszkańcy Piastowa świetnie bawili się, biorąc udział w różnych konkursach i quizach, w których pomagali im również rodzice. Za ścianą odbywała się kolejna edycja Piastowskiego Integracyjnego Balu Karnawałowego pod hasłem Bajki naszego dzieciństwa. Warto nadmienić, że głównymi organizatorami tego balu są uczniowie, co świadczy o dużej wrażliwości młodych ludzi w Piastowie.
Stowarzyszenie Nasz Piastów tylko wspiera w organizacji młodzież ze Szkoły Podstawowej numer trzy imienia Bohaterów Powstania Warszawskiego i młodzież z Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imienia Adama Mickiewicza w Piastowie, bo to wolontariusze tak naprawdę są głównymi organizatorami. My im po prostu tylko pomagamy. Szósty Piastowski Integracyjny Bal Karnawałowy jest dedykowany przede wszystkim niepełnosprawnym e, mieszkańcom Piastowa, którzy spotykają się w ramach Stowarzyszenia Sprawni Razem oraz e, spotykają się również w warsztatach terapii zajęciowej w Pruszkowie. To oni są naszymi głównymi bohaterami dzisiaj, a wolontariusze z obydwu szkół bawią się razem z nimi. Nasza szkoła jest szkołą integracyjną, są oddziały integracyjne, aczkolwiek nie mamy aż takich dysfunkcji, z jakimi się tutaj młodzież spotyka. Dla obydwu grup, i dla dzieci naszej szkoły, dla młodzieży z liceum, jak i dla zaproszonych gości jest to spotkanie bardzo ważne.
Na balu mimo swoich niepełnosprawności dobrze bawiło się około pięćdziesięciu osób. Kolejna edycja tego tradycyjnego już wydarzenia w przyszłym roku.